Halo, halo, dzień dobry, witamy. W dniu dzisiejszym w trzeciej odsłonie jesteśmy na obiekcie B K S-u Bolesławieckiego Klubu Sportowego. Dzisiaj gości u nas Górnik Polkowice, Fest Firma w drugim składzie. Witam Was serdecznie, Guciorek, i witam Was ja.
Hej.
Słuchajcie, klub kibica coś tam głośno hałasuje. B K S gra w białych strojach, w zielono-czarnych Polkowice. Zresztą zielono-czarne to są również barwy naszego B K S-u Bolesławiec. Kochani, e, zrobimy króciutki unboxing i zaprezentuję Wam, jak tutaj się prezentuje nasz e, stadion. W zeszłym roku jako K S Talent trenowaliśmy tutaj. W tym roku dostaliśmy obiekty e, przy ulicy Rajskiej, tam nad Bobrem, gdzie widzieliście już nasze produkcje. Także trenujemy w takich warunkach bardzo przyjemnych. Tutaj są już warunki meczowe, czyli zobaczcie sobie, jak to wygląda. E, Bolesławiec to miasteczko pięćdziesięciotysięczne, także no, nie jest małe, nie jest duże. W historii klubu powiem dwa słowa, kochani. Klub powstał w, w latach pięćdziesiątych, dokładnie jak pamiętam w pięćdziesiątym chyba czwartym roku. I powiem Wam, kochani, że powstał w połączeniu z, o, bilecik zaprezentujemy, takie mamy bileciki. Słuchajcie, powstał nam w połączeniu trzech klubów chyba, które wtedy były na samym początku. K S Bolesławiec, Unia Bolesławiec i Górnik Bolesławiec. I oficjalnie od pięćdziesiątego, oj, niebezpieczne to było. Od pięćdziesiątego czwartego roku mamy B K S Bolesławiec. Po drodze jeszcze mieliśmy nazwę Rulimpex, był sponsor. W tamtym czasie, Guciu, nie wiem czy wiesz, B K S nasz był w trzeciej lidze. Zaraz o tym powiem. Jeszcze jedna ważna wiadomość. Tak, nasz, my mieszkamy z Gutkiem, gdzie Gutku? W Kruszynie. I Kruszyn w tamtym okresie miał e, e, Kruszwicę Kruszyn, taką drużynkę w latach pięćdziesiątych, kiedy jeszcze tatusia nie było na świecie.
Babcia miała
Ile babcia miała? osiemnaście lat, tak? To wtedy był klub Kruszyn Kruszwica i on również się przyłączył do B K S-u i wtedy powstała siła naszego Bolesławieckiego Klubu Sportowego. Zobaczcie, B K S w natarciu i ajajaj, lekki strzał, była szansa, była szansa na ładną brameczkę. Kochani, ja powiem jeszcze tylko tak. W sezonie dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, w sezonie dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem B K S grał w trzeciej lidze, tylko że wtedy, Gutku i kochani nasi widzowie, trzecia liga to była mocna siła, to było coś jak druga liga teraz, bo kiedyś nie było ekstraklasy, tylko była pierwsza liga, druga i były trzecie. I my właśnie byliśmy w grupie wrocławskiej i tam zajęliśmy siódme miejsce w sezonie dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem i to jest największy sukces, jaki osiągnęliśmy na szczeblu no, P Z P N, bo okręgowo kiedyś wygraliśmy puchar w Jeleniej Górze naszego okręgu jeleniogórskiego.
Jeszcze raz byliśmy, słuchajcie, w dziewięćdziesiątym drugim roku w trzeciej lidze, ale wtedy czternaste miejsce. I w chwili obecnej B K S gra na, Guciu gra na czwartej lidze. Start mieliśmy udany, dwa razy wygraliśmy.
A teraz gdzie gra B K S?
Mieliśmy w czwartej lidze, synku.
Teraz?
Teraz nasz B K S gra w czwartej lidze, tak. Mieliśmy,
Ale teraz czwarta, jak ja patrzę, to dobra.
no wiesz, no czwarta to już jest czwarta, aczkolwiek no jeszcze mamy y, okręgówki y, A klasy, B klasy, także no jak na takie miasto myślę, że powinniśmy jednak trzecią ligę y, klepać spokojnie. Natomiast no nie mamy tutaj sponsora, wszystko jest tutaj, o, wszystko jest tutaj z, z, w taki sposób, y, to co miasto pomoże, za bardzo tam sponsorzy nie szaleją, jakieś drobne datki. I teraz, Guciu, co jeszcze tato chciał rzec takiego ważnego, bo wybiłem się z... Jak, jak?
Unboxing.
Unboxing zrobimy też, kochani. Tak, mamy nietypową historię. Siema, mamy ze sobą dwie malutkie przesyłeczki, które przy okazji tego meczyku Gutek wybrał dzisiaj na drugiej części, także zaraz zobaczycie, są to naprawdę malutkie przesyłeczki.
Ja wybrałem na drugiej części.
A może, Gutku, ja dam, a ty spróbujesz je rozpracować. A ja za momencik, tylko moment, bo coś się dzieje. Uwaga, nie, ucieknie to. Trzymaj, synku. Pierwszą przesyłeczkę będziemy robić od Dawida O. z Sokolnik. Także proszę bardzo.
Ale co oni śpiewają?
Nie mam, po... atakujemy, atakujemy.
Atakujemy.
Dawid O. z Sokolnik, proszę bardzo. Guciu w tym momencie rozpracuje dla nas taki unboxing.
Gdzie damy karty?
Ja tu zaraz schowam do torebki po, po kamerze, wiesz, żeby nam nie zmokły. Jesteśmy przygotowani, mamy taką roboczą parasolkę, gdyby deszcz spadł, bo przed chwilką...
Coś czuję, że pieniążki są i nie wiem, jak to otworzyć.
Spokojnie, normalnie rozerwij. Tak, no nie, nie przejmuj się, to możesz normalnie rozerwać. Natomiast, kochani, jeszcze dwa słowa. W chwili obecnej siła naszego B K S-u Bolesławiec to jest dwóch naszych trenerów. Dam przybliżenie troszeczkę. W chwili obecnej na bramce trener Sebastian, jak pamiętacie go z treningów, tak? Z obozu, który oglądaliście. Sebastian Łokaj dzisiaj podstawowym bramkarzem.
Miał trener y, Rafał trenować, ale kontuzję ma.
Trener Rafał właśnie w trakcie, dokładnie Guciu, w trakcie rozgrzewki trener Rafał dostał kontuzję, odezwało się wiązadło krzyżowe w kolanku i zatrzymaliśmy, i zatrzymał trening. No właśnie przed sekundką rozmawialiśmy. No petardy jak przystało na mecz, <laughs> robią hałas. Co tam, Guteczku, mamy? Jest liścik, tak? To chodź zobaczymy. E, zobaczymy, jest liścik, ale poza liścikiem nic, także słuchajcie, sam jestem ciekawy, czytamy.
Długi liścik.
E, witam. Prosiliście, żebym przysłał swoje braki od naszej niedokończonej przesyłki. Wszystkie braki są z Champions League. Aha, czyli my mamy już jakąś niedokończoną przesyłkę. To w takim razie musimy do niej wrócić, bo ja nie pamiętam. Weź to, misiaczku, schowaj. E, nie słyszymy, włączamy zagłuszacze, słuchajcie, bo w tym momencie włączyły się jakieś tam niekulturalne dopingi na meczu. E, natomiast zobaczcie, co się dzieje, rzut wolny bijemy. Piach, wyjął to ładnie.
Guciu, proszę bardzo, weź ode mnie. Gdzie jest koperta? Także słuchajcie, no pierwszy unboxing to jest przypomnienie dla nas. Nie, nie, schowaj mi w to, misiu. Pierwszy unboxing to jest przypomnienie Dawida Os Sokolnik. Dawidku, ja sprawdzę dokładnie, bo ciężko mi skojarzyć, przesyłek jest masę. Mamy ponad pięćdziesiąt, dzisiaj otworzyliśmy sporo. Kilka przesyłek udało się odesłać.
Cztery wykrzykniki.
A teraz mamy cztery wykrzykniki i przesyłkę od kogo? A nie wiemy od kogo. To otworzymy i się dowiemy zaraz od kogo.
Dlatego cztery wykrzykniki.
Patrzcie znowu, jak niedużo brakło. Uwaga. Słuchajcie, no Polkowice i B K S to są kluby, które się jakby lubią, są zaprzyjaźnione, także myślę, że o, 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 chyba palimy. Jednak palimy. E, Guteczku, dawaj, otwieramy. Także kochani, no jeden trener nasz w bramce, Sebastian, drugi trener Rafał jest na ławce rezerwowych, ale raczej nie nadaje się do grania, także oby szczęśliwie ten mecz przebiegł dla trenera Sebastiana.
Mam.
Okej, mamy karteczki. No jeszcze w takich warunkach żeśmy nie oglądali. Ja patrzę, co Gutek wyciąga. My mamy bazowe, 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 bazowe. Dobra, połóż, schowamy je tutaj, żeby nic im się nie stało.
Nie, tu wsadź, tu wsadź na razie.
Yy, a tu dam na razie, no. Dawaj, syneczku. Teraz mamy drugie bazowe, bazowe, bazowe. Oj, tam coś tłustszego wypadło. Patrzcie, bramka, ale numer. Czyli zaczęliśmy, słuchajcie, od zero jeden, ale pamiętajcie, że gramy, nie widziałem.
Jaka widziałeś?
Siemasz, powiem ci, no chciałbym bardzo, ale podobnie jak ty mam problem. Słuchaj, no Rafał się przed, rozłożył przed grą, na rozgrzewce Rafał odpadł, nie? Słuchajcie, no natomiast na temat Polkowic chcę powiedzieć dwa słowa, bo to firma, która w pierwszej lidze ma ekipę, chyba w, obecnie w drugiej, ale bardzo długo w pierwszej lidze.
A okienko było? Okienko czy coś takiego?
Tu się Markowicz pokawił i co? I, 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 i bazóweczki. Także przesuniemy je, słuchajcie, również. Na koniec tam to zostaw.
Na koniec.
Mhm.
Gutek Szabłowski, Real Madryt. Co chcemy, chyba możemy tu wkleić.
<laughs> Słuchajcie, Gutek Szabłowski, Real Madryt. A z tyłu co jest?
I znak zapytania.
Aha, mamy wkleić sobie tutaj swoje zdjęcie, słuchajcie, ale początek i, i, i koniec karty mamy. Aha. Także mecz się, słuchajcie, rozpoczął zero jeden. W tytule dopiszemy, jakim wynikiem spotkanie się skończyło, bo mamy tutaj, słuchajcie, ziarno, będziemy zaraz dłubać i skupimy się na oglądaniu meczu. No przykro mi, kochani, że bramy nie zdążyłem złapać, e, ale, ale no niestety nie udało się.
Ja też. Milan, Pogba, Górnik.
Mamy Milan, mamy, słuchajcie, Pogbę, yy, Górnik Zabrze, Balotek i, i Riesing. Słuchajcie, Balotek zmienił barwy, tylko na jaki klub, Guciu?
Yy, chyba do yy, Manchesteru City.
Słyszałeś? Czy nie do Manchesteru? W Manchesterze City był. Myślę, że do Liverpoolu chyba.
Nie, do Milanu. Nie.
Nie, gdzieś na wyspy poszedł.
Do Liverpoolu.
Do Liverpoolu, nie? Też mi się tak wydaje. E, Guciuś, e, daj w takim razie kopertę. Ach, jeszcze kopertkę, jeszcze liścik jest. Dawaj, czytamy liścik. Żebyśmy wiedzieli od kogo, bo my nie wiemy kompletnie od kogo ta przesyłka przyszła, słuchajcie. Także właściciela przesyłki, jeżeli się nie przedstawi, prosimy. E, słuchajcie, jest. Pozdrawiam pana i Gutka. Mam na imię Kuba i też zbieram karty. Wysyłam kilka moich powtórek. Jeśli byście mieli, to proszę o star playera I kilka z Ekstraklasy. Mamy, słuchajcie, Kuba jest z miejscowości Mielnik, także Kubuś, pozdrawiamy Cię cieplutko. Masz nietypową oprawę, otwieramy Twój Unibox <laughs> na meczu B K S-u z, z Polkowicami. Zapakuj te karty tu, synku, bo ja będę chował kamerkę. Czekaj, zaraz już zaczniemy jeść ziarno, chipsy, jak przystało na dobry mecz. W sumie piłkarze, kochani, nie jedzą chipsów, bo to jest posiłek niewskazany dla piłkarzy, szczególnie z małą przemianą materii, ale przy systemie, jakim Gutek pali energię i intensywności treningów, raz na dwa trzy tygodnie pozwalamy mu na paczkę. Witam serdecznie. Pozwalamy mu na pakę chipsiaków. Natomiast no, w stałej diecie niestety nie mamy. Trzeba uważać na chipsiaki, bo od chipsiaków, słuchajcie, przybywają wałeczki, spada prędkość, no, no jest to bardzo tłuszczotwórczy posiłek. Natomiast z ziarnem jest bardzo podobnie, no ale ziarno to już jest kultowa sprawa.
Gdzie to dać?
Będziemy zaraz sobie ziarnować, oglądając mecz. Także kochani, dwie przesyłeczki otworzyliśmy. Jeszcze powiem Wam tylko dwa słowa na temat Polkowic, bo obecnie zdaje się, że są w drugiej lidze, długo byli w pierwszej, ocierali się albo nawet byli w Ekstraklasie. Także słuchajcie, firma zaprzyjaźniona z Zagłębiem Lubin bardzo...
Polkowice byli na pewno chyba w drugiej.
Tak, obecnie są w drugiej, bo tam chyba były problemy, nie wiem czy nie jakieś korupcyjne i tak dalej, bo firma spadła bardzo nisko i dźwiga się teraz do góry. Natomiast mają też świetną infrastrukturę, to jest drugi ich zespół.
No bo patrzyłem na tym.
E, Zagłębie bardzo dużo ludzi e, oddaje do grania do Polkowic, e, tych, którzy no, nie łapią się na ich skład. Także są to jakby zaprzyjaźnione kluby. Zresztą Polkowice od Lubina to jest dwadzieścia kilometrów, piętnaście minut autem, jest ładna droga. Swego czasu jeździliśmy tam do akwaparku, bo jak nie mieliśmy własnego, ale stara to historia. Także słuchajcie, jeszcze chwileczkę popatrzcie na meczyk. Ja jeszcze raz zaprezentuję cały obiekt. Tutaj, kochani, macie, no warunki są naprawdę jak na takie pięćdziesięciotysięczne miasto. Może nie mamy oświetlenia, bo tutaj nie grozi nam druga, pierwsza liga. Aczkolwiek no trzecia, myślę, to jest taka liga, która powinna jednak się tutaj w Bolesławcu znajdować. I jeszcze dwa słowa powiem, kochani, na temat bolesławieckiej piłki nożnej e, dziecięcej, czyli juniorów, bambini i tak dalej. Oczywiście mamy K S Talent Bolesławiec i to jest klub, w którym Gutek trenuje. E, mamy B K S Bolesławiec, czyli właśnie e, narybek tych chłopców, którzy tutaj grają w tym momencie. Powiem, że wychowałem się tutaj na tym klubie od dziecka. Mój brat grał tutaj w piłkę, także no, mam sentyment wielki. Także mamy B K S.
Ja to wujek Wiesiek grał tu?
Tak, wujek Wiesiek grał w, w pozdrawiamy wujka Wieśka. Grał tutaj, kontuzję złapał przykrą, złamał rękę i jakoś wtedy się troszkę ta kariera rozmyła, ale amatorsko sobie z wujkiem Wieśkiem jeszcze dwa trzy lata temu pogrywaliśmy razem na sali, także Z moim bratem. Teraz, kochani, co jeszcze mamy w Bolesławcu? Mamy C O M T, tak? Centrum Odkrywania Młodych Talentów. Trenują w Kruszynie i na Orliku, zdaje się, na Staszica i to jest nasza zaprzyjaźniona taka firma. Spotykamy się razem na turniejach.
Kruszynie.
Tak, tam jest głównie młodzieżowa piłka, czyli są żaki, chyba bambini się teraz pojawiły, żaki, orliki, młodziki, chyba to wszystko. Natomiast mamy jeszcze Football Academy, Football Academy pozdrawiamy. Też w, tam akurat dziecięce grupy, nie wiem, chyba do młodzika włącznie. Także no jak na pięćdziesięciotysięczne miasteczko mamy, słuchajcie, sporo e, piłki e, dla dzieci do trenowania. Także no wierzymy, że kiedyś coś z tego będzie. Słuchajcie, mówiłem, że B K S Bolesławiec ma zielono-czarne barwy jak Polkowice. Na dowód zobaczcie, tam kilku z młynu <laughs> chłopców flaguje. No fajnie, że coś się dzieje, bo to miasteczko takie ciężko rozruszać e, piłkarsko. Jesteśmy ciągle w cieniu Zagłębia, blisko do Zagłębia. E, mamy kilku wychowanków z Bolesławca, którzy trafili do Zagłębia. Mistrza Polski mamy Zbysia Szewczyka, pozdrawiamy go gorąco. E, Maćka, który gra, jego syna obecnie w Bytowi w pierwszej lidze. Właśnie kilka dni temu mieliśmy przyjemność popisać na fejsie. Pozdrawiamy Cię, Maćku. E, Bytowia grała z Zagłębiem kilka dni temu. Wynik padł w Lubinie dwa dwa.
Tata robią zielono-czarne. Ciekawe, czy dla, y, dla Polkowic, czy dla B K S.
Aha. Cześć, siema. Nie, ja całego meczu nie, tylko urywek, wiesz. Cześć. Czekaj, już jestem. Mhm. E, no nic, kochani, to kończymy w takim razie krótką wizytę na meczyku naszego e, kochanego B K S-u, klube, klubu jedynego seniorskiego tu z Bolesławca, bo tak jak wiecie, dziecięcej piły jest tutaj sporo. Jeszcze zobaczmy, niech piłka opuści boisko. E, no bramki nie nagraliśmy, także żal i smutek, akurat nagrywaliśmy <laughs> coś innego.
A jest, jest jakiś wynik?
Jest wynik, jest zero jeden, no, wrzucili nam. Ale też mieliśmy swoją setkę z, z ósmego metra prosto w bramkarza. Szkoda, bo na środku bramki stał, mógł, mógł gdzie chciał, nie? Trafił prosto w bramkarza, nie? Piłka nam opuściła, także ee, no co, dzięki śliczne. Gutek, dawaj ciach, żegnamy się, odpalamy ziarno i co, wracamy do kibicowania, nie? piętnasta minuta zdaje się, no bo tak mi wskazuje kamera. Także do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się cieplutko.